Witajcie kochani, z tej strony healthy beauty kropka p l. Dziś zajmujemy się prosakami na ustach, a dokładniej plamkami Fordyce'a, od nazwiska badacza, który je odkrył i opisał. Plamki Fordyce'a są to białe lub żółte grudki występujące na czerwieni lub śluzówce warg, będące ektopowymi gruczołami łojowymi. Ektopia z greckiego ektopia oznacza przemieszczenie, czyli występowanie komórek tkanki lub narządu w miejscu innym niż fizjologiczne. I tak właśnie dzieje się z plamkami Fordyce'a. Gruczoły łojowe przemieszczają się bliżej powierzchni ust, powodując defekt estetyczny. Przyczyna nie jest dokładnie poznana, ale niektórzy badacze wskazują na podwyższony poziom cholesterolu jako czynnik sprzyjający, czego nie potwierdzam z mojej praktyki. Bardziej prawdopodobna jest skłonność genetyczna. O ile plamki Fordyce'a nie są sygnałem chorobowym, o tyle powodują dyskomfort estetyczny u pacjenta do zaniku czerwieni wargowej włącznie. Tego typu zmiany usuwane są często za pomocą laserów lub bardziej precyzyjnie, tak jak w Healthy Beauty, metodą koagulacji elektrycznej. Zabieg wykonujemy w powierzchownym znieczuleniu miejscowym. Czas gojenia się ust po zabiegu to około trzy do pięciu dni. Dziękuję za uwagę i zapraszam na w w w kropka healthy beauty kropka p l.